Rozumiem, że nikt nie zacznie.
Rzućmy monetą.
Karimiri zacznie.
To nie była moneta. Poza tym, człowieku, poza tym ty się ubierz na lodowcu, stoisz w samych gaciach.
Monetą. Sio.
Ja rozumiem, że mamy 1 sierpnia, jest środek lata, słońce grzeje, no ale jak tu na biegu przystało, nie zimno ci trochę?
Ja miałem ochotę się wykąpać.
Ja się świnie na ciebie patrzę, jeszcze mi się zimno zrobiło.
Mons.
Dramat jakiś, dramat. Poza tym wszystkiego najlepszego, cześć, witajcie w kolejnym trzecim sezonie już Mistrzów Minecrafta i Magii. Ja jestem Karimiri, ze mną na serwerze DarkSirNobody i Janak.
Hej.
Hejka.
I tylko my, bo jakoś tak się złożyło, że chwilowo nikogo innego nie ma w zasięgu.
Dotrze do nas za jakiś czas.
Spoiler!
Tak.
Spoiler! <laughs>
Cii.
Ale to się i tak chyba rypnie na intrze. Tak czy inaczej.
Kurde!
Co?
To się wyklepie.
Nie wiem, jakiś błąd mi wylatuje.
No dobra, cięcie.
Na czym stanęliśmy?
Od nowa?
Nie no, to teraz było intro przed chwilą.
Iść stąd.
A, z ciebie świnia normalnie. Ja tak, <laughs> wiesz co? Dobra, wracając do tematu. No to jest trzeci sezon Mistrzów Minecrafta i Magii. Mam nadzieję, że będą tutaj nowe osoby, również te, które były częściowo w poprzednim sezonie i jeszcze część osób, wiesz co, to jest wredne. Ratujmy świnkę. Wow! A to coś nowego. A propos, tak, mamy nowe mody z tytułu, że jest to trzeci sezon.
Ojej.
I jak widzicie, ci, którzy już zdążyli podłapać, mamy Chisel Mode, bo ja tak między innymi prosił o coś z fajnymi blokami. No niestety świnka dalej się kręci pod lodem. Tak.
Chciałem ją zamrozić, żeby była na później.
No, tak może i zamarznie. To ja sobie od razu tych shardów nałapię. Jeśli chodzi o ilość modów, w tej chwili z kilkoma z poprzedniego sezonu się pożegnaliśmy. Między innymi z Ars Magiką, między innymi z całym Industrial Craftem właściwie, nie licząc jakichś pojedynczych przykładów, czytaj Applied Energistics, który w sumie nie jest Industrial Craftem, ale co tam, Applied Energistics został, Industrial Craft wyleciał. Ars Magica, Train, tak, to się chyba nazywało, też wywaliłem.
Bo tak. Jest kilka nowych modów, łącznie jest 60. <laughs> Bo łączna suma modów obecnych granych na serwerze to jest 120. Mamy Carpenters bloki. Janak ścina drewno rękoma. Myślę, że bym mu pomógł, ale te drzewa są za duże jak dla mnie. Więc ja się może po prostu udam. Jak my to chcemy zrobić? Bo w tej chwili znowu mamy środek dnia, ledwo zaczęliśmy nagrywać. Nie wiem, ja ze swojej strony będę miał założenie już w tej serii takie konkretniejsze, nie taką atrapę jak poprzednio. A co z wami, chłopaki?
Coś się wymyśli.
Myślę, że... Kurde, znowu błędy.
No i...
Ignore it, ignore it. W każdym razie...
Ale to masz problemy systemowe?
Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie o to chodzi.
No ja mam nadzieję, bo tak, nie no, problem systemowy to jest taki, że to nie błąd Minecrafta, tylko Windowsa.
Informatycy rozmawiają.
Nie, Windowsa, Windowsa, czysto Windowsa.
No właśnie, czyli to nie moja wina, bo ja znowu paczkę skleciłem jako taką.
Tak. Twoja paczka jest bez zarzutu, po prostu... Może dlatego, że przeinstalowywałem sterowniki do karty graficznej. To znaczy, bo teraz mam inną zupełnie kartę graficzną. Podziękowania dla Janaka i tak dalej. W każdym razie...
Ale nie ma za co, naprawdę.
Tak, w każdym razie teraz mam lekki problem z kartą graficzną chyba, ponieważ robiłem to bez reinstalacji systemu. Co prawda wyczyściłem sobie poprzednie sterowniki, ale być może coś tam jeszcze zostało.
No ja nie mam pojęcia, jak to teraz wygląda. W sumie nie przypominam sobie, żebym musiał system reinstalować, jak nową kartę sobie kupowałem.
No jak zmieniasz w ogóle firmę, no to na pewno.
Może to zależy od przypadku. My zmienialiśmy firmę.
No może. Tak czy inaczej. Nie wiem, chcecie zostać na tej wyspie do zmroku? Bo ja bym się stąd zbył, bo jest trochę mało miejsca.
Nie, ja chcę drewno.
Dobra, to ty jesteś łakomy na drewno.
Myślę, że...
Ja się ewakuuję w tamtą mańkę. A propos, skoro już jesteśmy przy szardach, co z tego można zrobić?
Lód.
W ogóle mamy tutaj dwie wioski.
No kurczę, dobra, niech wam będzie. Wiesz co, z tytułu, że noc zapada, ja bym się akurat od wioski z daleka czy wolał trzymać chwilowo. Z
A, no tak.
A tam jest następna wioska.
oczywistych względów. Gdzie?
Patrz porządnie.
Tutaj!
O rady. Same wioski.
Dokładnie.
Chyba muszę pogrzebać w konfigach.
No właśnie mówię. Ale słuchasz. Serio.
Janak, co ty tam mówiłeś?
<laughs> Nic, nic. Na mnie nie zwracajcie uwagi.
No, powiedz, powiedz, powiedz. Nie fochaj. Kotek!
Przydałby się... Chodź tu do mnie, mam miecz.
Ratunku, ja mam jedno serduszko.
Zobacz creepera! O cholera. <laughs>
Chwilę mnie nie ma i już ginął jak...
Ojeju. Wow! Wow! Z zombiaka odpadła głowa i mnie prawie zjadła. To pozwolicie, że wdrożę plan B i się zakopię głęboko pod ziemią.
Mniam.
Co by na to?
Co chwilę generalnie potrwa, tak.
Dark, biegnij szybciej.
Staram się.
Biegnij bardzo szybciej.
Płynę. Nie mogę płynąć szybciej.
Płyń kraulem.
Staram się!
Jakbym wiedział, gdzie wy jesteście.
No, jakbyś nie polazł zwiedzać, to byś nam pomógł.
No i biegnę właśnie. <laughs> Teraz mam taki zamiar.
To tak, mam nadzieję, że nie ściągniesz ze sobą okolicznych mobów.
Nie, wcale. Get away, you stupid!
O, jada tam wybawca.
Oh, yes.
<laughs> Szkielet. Ja nie mam żarcia. O, zaraz, mam żarcie z zombiaka, ale tak mi nie wystarczy. Gracze.
Im dłużej gram, tym mam więcej tych błędów.
Co wy na to?
Nie wiem, czy jestem w stanie jeszcze grać.
No to może cięcie.
Może.
Maybe. Mhm, no dawaj, dawaj.
Ktoś pierwszy i gdzie są wszystkie moje kamienie? Nie mamy żarcia.
Hmm? No nie mamy.
<laughs> No ja jestem w trakcie właśnie robienia pochodni. Skończyliśmy w wielkiej dziurze. Ja już mam na koncie jednego zgona. Dark ma 2, Janak ma, ile masz, Janak?
Zero. Ha, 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 cioty.
Ja mam 3.
Nie, zginąłeś.
Nie, mam zero.
Nie kantuj, zginąłeś, widziałem na
Ja
Cicho, mam zero.
własne oczy.
zginąłem 3 razy.
To ja myślę, że za chwilę będzie dzień.
O, pies umiera.
Zresztą... O, jak... O, żeż, kurczę, a co to jest? To jest zombie pies.
Ła! Shoot! You!
O, cholera.
Off!
No, nie powiem, impreza dla całego.
Wraca! Nie, Kari, nie wchodzisz. <laughs>
<laughs> Nie no, mi się podoba, ogólnie fajnie. Tak, Gravestone Mod chyba będzie moim ulubionym modem w tym sezonie. Głównie dlatego, bo nie.
O shit, o shit, o shit. Nie, ja idę na dół. Dark, jesteś tam?
Ups. Darmowy piasek.
Ja próbuję się uratować.
Co wy kombinujecie? No podnieście swoje nagrobki w końcu.
No, podnoszę.
Ja nie mam swoich nagrobków.
No a to czyje? A, Darka.
Moje.
Dobra, to słuchajcie, proponuję tak.
Masz, zniszczę ci. Albo...
Zabrać ten cały towar stąd, albo nie, zostawmy ten towar. Rozbijamy się tutaj na półwyspie, co wy na to? To jest
Okej.
Idę po żarcie.
dobre do obrony, z jednej strony tak. Chodźmy zrajdujemy całą wiochę.
Od niego tam można kupić ciekawe rzeczy. Może nawet kobalt będzie szło.
Ja nawet nie wiem, co to jest. Gadasz do mnie jak jakiś człowiek z innej planety po prostu.
No tak samo jak ty gadasz do mnie o Hearthstone, wiesz.
A, tak, bo...
Dokładnie to samo. Albo o informatyce.
<laughs> Aj tam, aj tam.
Tworzysz serwer, gadasz o czymś, a ja taki poker face, no tylko przed monitorem.
Nie no, to ty musisz wtedy przytakiwać i życzyć mi powodzenia i w ogóle.
No.
No co, no tak.
Będę pamiętał na przyszłość.
Ej, słuchajcie, znalazłem pomarańczową wodę. Ale aaaa! Nie wskakuj!
<laughs> Cioty.
A, dopiero teraz mi to mówisz?
Ojeju. Poison 4 sekundy, ale żal.
Znalazłem wodę koloru gówna. Najlepiej w nią skoczę.
Tak, to chyba jest... Dobra, odpalmy Wajla. Nie, gdzie jest mój... O, Wajla.
O, jak dobrze, że to nagrałem. O.
To ja też to nagrałem. Nie wiem, nie identyfikuję, co to jest, bo ty, Janak, masz chyba jakąś szerszą wiedzę.
A co?
No co to za pomarańczowa woda? Fekalia?
Ona jest właśnie chyba z Tinker's Construct. To po prostu woda, która zatruwa. No. Jest kilka rodzajów takich, więc jak zobaczysz wodę jakiegoś innego koloru, najlepiej do niej nie skacz. Pełno tego jest pod ziemią.
Tak.
Też.
Okej. I jednym słowem nie jemy żółtego śniegu.
Tak, generalnie tak.
Mhm.
<laughs> Dobra, to co? Rozbieramy wieśniakom domek? Albo kilka? Bo widzę też tutaj już totem tam craftowy.
A po co?
No to nie wiem, no to możemy pójść w tej chwili i wykopać dziurę w ziemi. Bo zgaduję, że czarna woda to jest jeszcze olej, tak?
Mhm, tak.
Tak.
To jest, nie jest olej,
Nie?
ale też nieźle trzepie.
<laughs>
Kurczę, dajcie spokój, nawet się wykopać nie można.
<laughs> Trudno, żebyś się w czarnej wodzie wykąpał.
Withera dostałem, no proszę cię. Że ta pierwsza noc wyglądałaby zdecydowanie inaczej, jakbyśmy odpalili poziom trudności na hard.
To byście zginęli więcej razy, a ja bym dalej żył.
Zdecydowanie inaczej. O, jaki ty jesteś normalnie skromny, nieśmiertelny. Następnym razem, jak będzie inwazja zombie, to rzucimy nimi ciebie w nie.
Kto chce łopatę z kaktusa?
Co?
What? Łopata z kaktusa?
No. Chcesz?
Ty pochodnie kombinuj, a nie łopaty z kaktusa nam tutaj.
Masz.
What the fuck?
Seriously?
No.
Lol.
To ma plus 4 attack damage'u, czyli coś jak...
<laughs>
Ała!
Dostałeś łopatą z kaktusa, jak się z tym czujesz?
<laughs> Kurwa, ty dostajesz łopatą ze slime'a. I co?
No i prawie mnie zabiłeś. Pochodnie, baby, pochodnie.
Ja się do was nie przyznaję.
To ty, Janak, jak nagrywasz, to wiesz, nie wszyscy tutaj grali na modach wcześniej w swoim życiu, to miałbyś chociaż wytłumaczyć, o co z tym chodzi.
A to jest taki crafting station, w którym jak zostawisz itemek, to on zostaje i widzą też inni, co craftujesz.
No to w sumie...
Żeby go zrobić, wystarczy, że włożysz zwykły crafting station do tego, do craftingu. To tool station to jest właśnie to, w czym zrobiłem kaktusową łopatę. Aha, no to właśnie dałem ci chyba po coś tą łopatę, nie?
To jest... I to całkiem sporo.
Z kaktusa.
Myślałem, że po to, żeby cię walnąć po głowie.
<laughs>
Nareszcie jakiś stół do craftingu, który zapamiętuje wrzucone itemki, nie?
O, dzięki.
Ej!
Akurat patyka mi brakowało. Ale masz w zamian ten miecz z kaktusa.
Protest!
Okej, właśnie chciałem sobie zrobić kamienne, ale jak mówisz, że to jest takie fajne. O, nie, to nie jest cheat mode. Muszę chyba przełączyć options.
O, ty, nagrane wszystko.
Tak, wiem, cheat mode, recipe mode. Recipe mode cactus. Ale wiesz co, z jakiegoś powodu nie działają mi kebiny na Not Enough Items z powodu U i R, nie mogę nic zrobić. Muszę popatrzeć, co się stało.
Znowu ta sytuacja, w której nie wiem, o czym gadasz. Więc tak, tak, powodzenia.
Bo, kurczę, nie wiem, no ja bym sobie wyszedł na dwór, jeszcze się tam próbował zmierzyć z życiem. To może nie chcę wyjść na dwór, proszę zamknąć drzwi szybciutko, zanim będziemy mieli gości.
Nie mam bloków, albo mam bloki. Dobra.
Dziękuję. <laughs> I w tym momencie ja myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek Mistrzów Minecrafta i Magii. Bardzo chaotyczny, bardzo pierwszy. Wiem, że z mojej strony nie było dawno odcinków na kanale, no to macie pierwszy odcinek po wakacyjnej przerwie. Mam nadzieję, że wam się jako tako podobało. Jeżeli macie pytania, na pewno macie. Jeżeli macie jakieś propozycje, możecie je pisać u mnie pod filmikiem, u Janaka, u Darka, który chwilowo ma problemy techniczne, ale u niego ten odcinek pierwszy z Mistrzów trzeciego sezonu również się niedługo pokaże. No i co? I myślę, że to już będzie wszystko na dzisiaj. Janak strasznie dużo rzeczy tu postawił, których nie mam zielonego pojęcia, do czego służą i bo Janak tego nie tłumaczy.
No sorry, tinkeruję.
Tak, niestety, Janak.
Ani mnie, ani mi, który tego nie widzi, ani wam, którzy to widzicie u niego na filmiku, Janak wstydź się. A więc tak, to już będzie wszystko na dzisiaj.
Później, kiedy indziej to wytłumaczę. Na pewno.
To nie, to jest niedobry Janak, a fe masz węglem.
O, ty zaraz tutaj dostaniesz w łeb z kuktasa.
O, o. Ha, ha, ha. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii. Cześć.
Cześć.
Na razie.